To uroczystość przekazania, wręczenia statuetek przyjaźni wszystkim przedstawicielom, przyjaciołom naszym, osobom dorosłym, którzy z nami współpracują, którzy na co dzień dzielą się wielkim sercem na rzecz naszych dzieci. To nie są wymierne, materialne kwoty, to jest po prostu dobroć, dobroć, która do nich, mam wrażenie dzisiaj na przykład miała okazję powrócić. Osoby te na co dzień zapraszają nas na przykład do teatru, wspólnie z nami organizują przeróżne uroczystości sportowe dla mieszkańców Częstochowy, nie tylko dla naszych podopiecznych, ale dla wszystkich mieszkańców Częstochowy. Tak na przykład w tym roku również po raz trzeci będzie organizowany Częstochowski Dzień Dziecka na Rakowie, na stadionie Raków, gdzie wszystkie dzieci z terenu miasta Częstochowy są już dziś przez nas zapraszane.
Pani dyrektor, chyba nie sposób w żaden sposób ocenić właśnie tych działań, które angażują dzieci w sport, właśnie w kulturę. Jak wielkie znaczenie ma to dla rozwoju dzieci?
Nie, to jest niewymierne. Każde działanie, każda postawa osoby dorosłej przekłada się na naśladowanie naszych dzieci, przez nasze dzieci tych postaw. Jeżeli dorosły biega, dziecko też będzie biegało. Jeżeli dorosły śpiewa, nasze dzieci też śpiewają. I to powoduje, że my nie musimy niczego w sposób nakazowy przekazywać naszym dzieciakom. One same chcą, same się uczą, same się organizują, angażują.
Radio Jura.
Muzyka wybrana dla ciebie.
Częstochowa 93,8 FM.